Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Ja mam na imię Michał. Witam Was na pięknie zarośniętej działce. Dzisiaj zaproszę Was na recenzję podkaszarki marki Parkside. Podkaszarka została kupiona w sklepie internetowym. Przychodzi do nas w takim dodatkowym opakowaniu. A oryginalne opakowanie wygląda tak. Podkaszarka Parkside o mocy pięćset pięćdziesiąt watów, symbol P R T pięćset pięćdziesiąt A pięć, zasilana jest z gniazdka dwieście trzydzieści woltów. W zestawie otrzymujemy dwie szpule razem z żyłką. Możemy oczywiście dokupić te szpule i są w sklepie internetowym jako akcesorium. I zestaw bodajże trzech kosztuje około dziesięć złotych. W zestawie mamy podkaszarkę. Ona jest na teleskopowym trzonku, więc możemy sobie go oczywiście rozłożyć, dostosowując do naszej wysokości. Szpula z żyłką, osłona, uchwyt, instrukcja. Dodatkowo do osłony jest taki odbojnik, który pozwala nam na, na odsunięcie się od jakiejś przeszkody. Złożenie wszystkiego jest banalnie proste. Nie powinno sprawić nikomu żadnej trudności. Zaczniemy może od przykręcenia osłony. Osłona jest od strony jakby operatora. Montujemy ją za pomocą dwóch śrub.
W zestawie są dwie szpule, tak? Jedna jest zapasowa, druga jest już założona na głowicy. Ona jest tutaj z zawiązaną żyłką, żeby ta żyłka nam nie uciekała. Ale o tym opowiem za chwilkę. Odbojnik. Jest to taka, takie zabezpieczenie, które montujemy od przodu, żeby po prostu nie skosić jakiejś roślinki lub odsunąć się, żeby nie niszczyć żyłki, jeżeli będziemy gdzieś kosić blisko murka. Tą osłonę też możemy sobie, jeżeli jej nie potrzebujemy używać aktualnie, możemy ją sobie odgiąć do góry. Montujemy uchwyt. On ma tutaj w środku takie zapadki regulowane, więc też możemy sobie go dostosować do naszej wygody. I już mamy złożoną podkaszarkę. Musimy teraz ją wyregulować pod siebie, czyli ustawić kąt tutaj głowicy, pod jakim będzie podkaszarka pracowała. No i oczywiście odległość za pomocą tutaj tej teleskopowej rurki. Fajne jest to, że poprzez ten przycisk możemy sobie zmienić kąt tak naprawdę całego urządzenia.
Czyli naciskamy go i całą głowicę możemy przekręcić pod kątem, w którym ma podkaszarka pracować. Głowica z żyłką jest zabezpieczona taką pokrywką, którą po naciśnięciu z dwóch stron możemy zdjąć i głowica jest w środku. Tutaj na potrzeby transportu ta żyłka jest zawiązana, żeby po prostu nie uciekała. Wymiana takiej głowicy jest bardzo prosta. Jeżeli nam na przykład się skończy żyłka i chcemy założyć drugą, to po zdjęciu właśnie tej pokrywki po prostu wyciągamy całą głowicę. Te strzałki na głowicy pokazują nam, w którym kierunku należy nawijać żyłkę, żeby ona poprawnie pracowała. Do tej podkaszarki przeznaczona jest żyłka o średnicy jeden przecinek cztery milimetra. Montaż w drugą stronę oczywiście. Wkładamy żyłkę w dwa tutaj otwory. Zakładamy, musimy ją pociągnąć, żeby tutaj nam wyszła z tych otworów i zapinamy osłonę głowicy. Także wymiana yy, tej głowicy jest bardzo prosta. Jest tutaj jeszcze przycisk taki, który nam zwalnia, jeżeli chcemy wyciągnąć kawałek tej żyłki, to on nam tak naprawdę pozwoli na wysunięcie kilku centymetrów tej żyłki i dostosowanie jej do długości. Jest tutaj też taki nożyk, który w momencie jak ta żyłka będzie za długa, to przy pierwszych paru obrotach tą żyłkę nam dotnie do odpowiedniej długości. Zobaczmy teraz, jak to urządzenie działa. Pamiętajcie o środkach ochrony indywidualnej, zakładajcie okulary, bo przy żyłkowych podkaszarkach i kosach, no niestety, ale te kawałki trawy latają i łatwo jakieś nieszczęście.
Widzowie na kanale mnie poprosili, żebym e, też pokazywał, czy nie wyciszał odgłosu urządzeń, żeby było wiadomo, jak one pracują, więc bardziej wrażliwych na dźwięk uprzedzam, że praca będzie bez wyciszania, tak żebyście usłyszeli głośność tego urządzenia. Producent podaje dziewięćdziesiąt sześć decybeli, więc myślę, że sąsiedzi będą wdzięczni za to, że pracujecie elektryczną podkaszarką, a nie spalinową.
Jak widzieliście, ta mała podkaszarka, mimo swoich gabarytów, swojej lekkości, cieniutkiej żyłki, daje radę, fajnie kosi. Jedyny mankament, który zauważyłem podczas pracy, to dosyć duże wibracje, które przenoszą się na rękojeść. Za niewielkie pieniądze moim zdaniem polecam do niewielkich ogródeczków, tym bardziej, że w niektórych województwach wchodzą już przepisy, że nie można używać w miastach urządzeń, kosiarek, podkaszarek czy odkurzaczy spalinowych. Także serdecznie polecam. Zapraszam już w niedługim czasie kolejny film z serii testów. Sprawdź zanim kupisz. Serdecznie zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do lajkowania. Dajcie znać w komentarzach, co chcielibyście jeszcze zobaczyć na moim kanale. Cześć!